Dawno temu poproszono mnie, abym zrobił listę z najbardziej realistycznymi anime. Początkowo myślałem, że to zadanie niewykonalne, ale wiecie co? Udało się! Prezentuję wam topkę zaskakująco realistycznych anime. Uwaga! Pierwsze miejsce wcale nie musi być bardziej realistyczne od trzeciego czy dziesiątego. Na pozycję w rankingu miało wpływ przede wszystkim wrażenie, jakie zrobiło na mnie oceniane anime. Dlatego kolejność może was trochę zdziwić. Miejsce dziesiąte. Amagami S S. Nie jest to klasyczna haremówka, jakie znamy. Anime pokazuje nam sześć niezależnych od siebie historii. Każda następna jest tak samo prawdopodobna jak poprzednia. To po prostu codzienne życie, które mogłoby się potoczyć inaczej w zależności od tego, jakie decyzje zdecydowalibyśmy się podjąć. Miejsce dziewiąte. Minamike. Ten serial to zwyczajne życie trójki sióstr. Nie spodziewaj się nie wiadomo czego. Tymi słowami rozpoczyna się każdy odcinek. Siostry Minami są jak ogień, woda i olej. Łącząc razem te składniki, możemy śmiało spodziewać się niezłego bałaganu. To wesoła i zaskakująco życiowa seria komediowa. Miejsce ósme. Hanasaku Iroha. Tu mamy z kolei coś odwrotnego. Ohana, pracując w pensjonacie swojej babci, musi zmierzyć się z licznymi wyzwaniami. Tytuł pokazuje, że ciężka praca i dobre chęci to często za mało. Bohaterka pomimo licznych starań często kończy z niczym, a jej wysiłki mimo poświęceń dają mizerny efekt. Miejsce siódme. Watamote. Tomoko to wyalienowana dziewczyna, u której zanikły zdolności interpersonalne. Z tego też powodu jakakolwiek próba nawiązania kontaktu z innym człowiekiem kończy się w jej wykonaniu spektakularną porażką. Pomimo swojej prześmiewczości, całość jest przygnębiająco prawdziwa. Miejsce szóste. Non Non Biyori. To anime jest o niczym. Dosłownie o niczym. Jest to zwykła sielankowa codzienność czwórki dziewcząt na wsi. Całość zdaje się być żywcem wycięta z prawdziwego życia, a każdy odcinek jest wytchnieniem od zgiełku, który nas otacza. Wspaniały tytuł na odstresowanie. Polecam. Miejsce piąte. Sora Yori mo Tooi Basho. Cztery licealistki wybierają się na Antarktydę. Pomysł wzięty z Księżyca? Wszyscy tak pomyśleli. Ale z tym nierealnym marzeniem szły w parze całkiem realne przeciwności, którym bohaterki musiały stawić czoła. Realizm jest tym, co sprawiło, że uznałem to anime za najlepszy tytuł roku dwa tysiące osiemnastego. Miejsce czwarte. Monster. Fabuła wbrew pozorom ma w sobie sporo bajkowości. Umieściłem ten kryminał na czwartym miejscu ze względu na postać protagonisty. Główny bohater, doktor Tenma, jest po prostu człowiekiem. Normalnym człowiekiem, który ma swoje zasady, poczucie obowiązku i słabości.
Miejsce trzecie. Usagi Drop. Trzydziestoletni kawaler musi nagle zaopiekować się sześcioletnią dziewczynką. Jakie obowiązki i problemy wiążą się z posiadaniem dziecka? Anime dobitnie, ale równocześnie pogodnie pokazuje nam jasne i ciemne strony rodzicielstwa oraz opieki nad młodszym pokoleniem. Miejsce drugie. White Album dwa. Serial bardzo realistycznie i bez znieczulenia pokazuje, jak rodzi się związek, jak się rozpada, ale przede wszystkim pokazuje, ile wysiłku i czasu musi się poświęcić, aby zagrać na scenie chociaż jedną piosenkę. Tytuł ten nie ma żadnego związku z anime White Album jeden. Możecie go obejrzeć bez znajomości jedynki. Miejsce pierwsze. Toradora. Mimo iż samo anime jest bardzo bajkowe, bohaterowie byli naprawdę ludzcy. Taiga i Ryuji zachowywali się tak, jak mógłby zachowywać się każdy z nas, a ich związek nie był nakreśloną na kartce sztampą. Tam było czuć chemię, emocję i prawdziwość. Torka ląduje u mnie na pierwszym miejscu. Co wy na to? Kojarzą się wam jeszcze jakieś inne realistyczne anime? Piszcie w komentarzach. A jeśli się podobało, bardzo proszę o suba i o łapkę w górę. Do zobaczenia.